Dzień dobry wszystkim. Dobroczynek i Świrski pewnie już się tutaj zaklimatyzowali. Zaraz zobaczymy. No powiem Wam, że jest trochę skoczogonków. Pytanie, czy żywe. Ok, ale dzisiaj taka zajawka do testu arbuzowego. No niestety zjawił się u nas całkiem złej jakości. I zobaczymy, jak szybko poradzą sobie, jak szybko poradzą sobie z, z tym arbuzem. Myślę, że tak do zobaczenia za dwa tygodnie. No to zaglądamy. Zaglądamy. No i no i prawie, prawie nic nie zostało z jednego, zobaczcie, i z drugiego. O, a tutaj nastąpiło zakopanie. Nie no, troszeczkę jest jeszcze. I następuje kumulacja dżdżownic. Zobaczcie. Zrobiły sobie tutaj taką spiżarnię. No i teraz zagadka. Ile to trwało? Ile to trwało?
siedem dni, moi drodzy, siedem dni. siedem dni do takiego stanu. Populacja kotogonków zmalała, także Świrskiego i Dobroczynka przynajmniej opakowania zabierzemy. Przy okazji założę nowe piętro. To przełożymy na górną warstwę. I mam tutaj przygotowaną jak zwykle mieszankę, taką jak znacie. I będziemy czekać na kolejny rozwój wydarzeń. Czyli siedem dni do pozbycia się pięćdziesiąt procent. E, troszeczkę zostało, ale myślę, że one jeszcze jeden, dwa dni i zakończą konsumpcję. Także no, arbuz jest ich jednym z bardziej ulubionych dań. Pozdrawiam Was, do usłyszenia i do zobaczenia.